Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w kolejnym odcinku Komiksy ze strefy. Przed waszymi i moimi oczami jest Belzebubs od JP Ahonena. Fiński komiks, który został wydany przez wydawnictwo Diablaq. Tutaj macie bardzo fajne logo, tutaj też jest logo i można go spokojnie kupić w sklepie komiksowym Strefa Komiksu w Bielsku-Białej. Link będzie w opisie. Cóż to jest ten Diablaq? Krótko mówiąc, jest to komiks czarno-biały, bazujący na takich sekwencjach jednostronicowych mini-historyjek. Czasami one się przeplatają, czasami są kontynuowane, czasem ta historia ma trzy strony, 3-4 strony, a zazwyczaj jest to jednorazowa opowieść krótka i treściwa. I cóż, jest to komiks humorystyczny o pewnej rodzinie heavy metalowej. I można się na nim bardzo, bardzo, bardzo dobrze bawić. Ale jeżeli to nie trafia w twój humor, to po prostu możesz tylko i wyłącznie albo aż docenić warstwę graficzną i pomysłowość. Jeżeli jesteś osobą, która jest bardzo wrażliwa na punkcie, powiedzmy, religijnym, no to też tytuł jest nie dla ciebie. Natomiast co jest tutaj naprawdę fajnego, to to, że to w pewnym momencie taka historia, że to już była właśnie kontynuowana i to mi się podobała. Podobały mi się te takie absurdy w pewnym momencie, co jest dobrym, a co złym, takie odwrócenie, nazwijmy to pojęć, celowy zabieg twórcy w zasadzie i ogólnie momentami naprawdę, naprawdę śmieszne. Nie do końca to jest mój humor, ale wiem, że dla niektórych będzie fantastyczny. I z tego co wiem, co widziałem taką wypowiedź wydawcy, czyli Diablaqa, to będzie kontynuowane, czyli będzie jeszcze jakiś album właśnie przedstawiający tą rodzinę, tą grupę. Jeżeli też jesteście ciekawi, jak to wygląda, styl tego, jakieś przykładowe plansze, przykładowe gagi, przykładowe opowieści, to są one dostępne w bzikach. Tak, po jednym, dwie stronki. No właśnie. I to jest też taki klasyczny przykład, czyli czasami są to 4 kadry na opowieść, czasami to jest jakaś jeden rysunek, jeden kadr na przedstawienie opowieści, czasem to się ciągnie dłużej. I rzecz, która mi się najbardziej chyba spodobała, to to, że mieliśmy pewnego rodzaju rodzącą się relację między naszą córką naszych głównych bohaterów, czyli tą nastolatką, nie pamiętam niestety imion, nie mam do tego głowy, a rówieśnikiem, nazwijmy to ogólnie. I to było dość ciekawe podejście. Podobała mi się droga, w którą to poszło. No tutaj mamy troszeczkę absurdu w ogóle z babcią.
Swoją drogą, no ogólnie pozytywna lektura. Nie jest to do końca moja stylistyka, ale czytało mi się to fajnie, sympatycznie, ładnie narysowane i generalnie kilka razy się uśmiechnąłem. I w sumie jestem ciekawy, co dalej, co twórca, co pan Ahonen wymyśli jeszcze dalej w związku z tą historią. O, tutaj mamy tą relację, o której mówiłem. Troszeczkę takiej teen dramy jeszcze jest. Dobra. To tyle. Nie najwybitniejszy komiks, jaki czytałem w życiu, ale na pewno pocieszny, na pewno śmieszny i cóż, fajna sprawa. Jak trafi ci w gust, jeżeli chodzi o humor, to będziesz po prostu płakał ze śmiechu. Jak nie, to po prostu uśmiechniesz się kilka razy, ale cóż, ale generalnie jest pozycja ok. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.